Siemanko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do kolejnego od-, odcineczka z Zoo dwa Animal Park. Hmm. Troszkę tutaj mamy do robienia, spróbujemy troszkę podgonić tych leveli. E, mamy tutaj szesnasty level. Mamy mnóstwo rzeczy wykupionych. Tutaj nowe karty jakieś znów. E, co tutaj mamy? E, znajomi mniej więcej mieli równe levele. Patrzcie, tu mamy już dwudziesty, siedemnasty. Tu już jest, tutaj jest trzydziesty ósmy level już. Patrzcie, jak szybko nam, e, szybko nas wyprzedzili. E, powiem tak, e, ci, którzy na przykład nie nabijają żadnych leveli czy coś, e, po prostu będę wywalał ze znajomych, bo to nie ma sensu, jeżeli nikt nie pomaga, nikt nie nabija leveli. Po prostu usuniemy, zrobimy miejsce dla grających. Tutaj pomożemy wszystkim. No ja się staram, no nie, nie za często, ale staram się, jak ktoś pomoże, to przynajmniej tej osobie pomóc, więc każdy, kto mi pomoże, pomoc uzyska. Dobra, teraz jeszcze jedna, jest jeszcze jedna koziczka, tutaj jest jeszcze jedna koziczka. O. Na większości jadę właśnie, jak mam chwilkę czasu, jadę tak, wszystkim pomagam, żeby tam jakieś nagrody żeście zdobywali. No, to nie jest tak jak w z, z ten, e, w MyFreeZoo, że to tak długo trwa ta pomoc. Tutaj jest moment, gdzie moment i pomagacie wszystkim. Parę zwierzątek złapać. Można sobie tym klikać o, i przenosi was wszystko szybciutko. Dobra, lecimy w następnego. Co tutaj mamy? No to chyba jest naj-, najprościejsze te kroki, czy co to, czy kruki, czy co to tam jest. O, i następny. No baloniki też są proste, bo to no, zaś trzeba celnąć sobie w to, ale też to szybko idzie. Jak na początku się mi wydawało, że łapanie tych zwierząt jest najprościejsze, ale wiecie, wszyscy mieli malutkie, kawałek jednej dróżki, więc to było blisko, a teraz jak trzeba gonić po całym zoo, to to już nie jest takie łatwe. Więc chyba te są najprostsze, co się nie ruszają, stoją w miejscu, więc te będziemy robić. Gdzie mamy to? Przypominam dalej o trwającym konkursiku na zrobienie jakiejś tapetki na miniaturki właśnie do filmików.
No za, zrobię za, dla osoby właśnie, której wygra, która będzie miała najlepszą tapetkę, mamy fajną nagrodę. Tylko tutaj pomogę wszystkim i przedstawię wam, gdzie się to schowało. Tutaj. Jaką mamy tą nagrodę. Ile ich tutaj? Jeszcze tutaj wyłapiemy wszystko. Ja nam jeszcze pouciekały. Tutaj dwa, jeszcze trzy. Raz, dwa, trzy. Dobra, następne. Mamy baloniki. Cyk, cyk. W sumie pół odcinka zejdzie na e, pomaganie tym przyjaciołom wszystkim. To jest jednak, nie wiem ile ich tam jest, czy ich tam jest dwadzieścia? Nie, dwudziestu chyba nie ma. No tu już ktoś ma jakieś ten, pustynne też postawione. Ale niektóre widzę, że w ogóle stanęły. W ogóle co mam znajomych, że w ogóle się nie rozbudowują nic. Stoją na piątym czy tam dziesiątym levelu. I nic nie przybywa. Ja powiem, ja dużo nie gram w to, ale... Znaczy no, sam loguję czasem, ale nie, nie gram, żeby budować. A kurde, mam już siedem, szesnasty level. Więc ktoś, kto na mnie się raz na dzień loguje, już powinien mieć ten, ten wyższy level, a nie dziesiąty. Ile jeszcze tu ich mamy? Jeszcze gdzieś coś. Dajemy. Następne, następne. Tutaj jeden, tutaj trzeci. Tu jest czwarty. I piąty tutaj. Dobra, mamy wszystkich. Wszystkim dałem serduszka. Patrzcie, co tutaj mamy. Dziewiątego. No to w tym miesiącu. Nie, stójcie, bo teraz mamy, co teraz mamy? Dziesiąty teraz mamy miesiąc, no miesiąc temu. Nieraz ktoś mi pomógł. Tu też. Tu też. Tu też. Tu też. No to jak się ktoś loguje raz na miesiąc pomaga, no to no tu jest widać, level jest większy, ale nikt mi nie pomaga. No tu macie o. Z dzisiaj. Gdzie? Po prostu bym musiał wszystkich wywalić, ale nie będę wywalał wszystkich, bo nie będę miał punktów komu dawać, więc będę wywalał po od najmniejszy level. Będę wywalał po prostu niższy level od mojego. No na przykład tu jest siódemka, no to to, to, to już w ogóle nie wiadomo kto to gra. Na tą siódemkę już bym mógł w sumie wywalić. Dobra, ty pójdziesz pierwszy na odstrzał, kiedy mi pomogłeś. trzynastego, no to masz pecha. Tego wywalamy.
Kiedy się to miejsce odblokuje? Za dwadzieścia cztery godziny. No to za dwadzieścia cztery godziny później wywalimy następnego. Które mamy najniższe levele? Dziesiątki chyba, nie? No mamy dziesiątki, ale raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No to akurat dziesięć jest, żeby nam przybywało skrzynkę na jedno. No to się zwolni, to zaprosimy znajomych, wywalimy następnych trzech. Mm. Mm, teraz tak, co jest nagrodą w tym konkursiku na najlepszą tapetkę? Taką tą tapetkę, miniaturkę, obrazek, może być zdjęcie zoo waszego, obojętnie co tam zrobicie. Już wam pokazuję. Bo myślę, jak to aktywować. Hmm. Chyba tutaj. Wchodzimy, wywali nas tutaj. E, Tutaj. I dostaniecie taki kodzik. No nie ten, bo ten ja zużyję, ten już będzie zużyty, ale taki kodzik dostaniecie. Dajecie realizuj. Dziękujemy, dziękujemy. E, miałem czterdzieści monet, nie? Jest ten kodzik, zamówienie, transakcja, płatność, wszystko przeszło. Zobaczymy jak to... Nie wiem jak się to aktywuje, ale dobra, chyba, chyba tyle, nie? Tutaj mogę chyba odświeżyć. Dobra. To jest zrealizowane, nie? Dobra. Tutaj mam czterdzieści jeden. Zobaczymy, bo chyba bym musiał grę odświeżyć, bo to się chyba nie dodało automatycznie. Więc y, spróbujemy odświeżyć grę. O, dobra. Teraz doszło. Widzicie? E, to jest nagrodą. pięćdziesiąt diamencików. I mamy dziewięćdziesiąt jeden diamencików. pięćdziesiąt diamencików to macie e, nagrodę w cenie pięć euro. To sobie policzcie, ile byście musieli zapłacić. Hmm, czy my mamy tu gdzieś polski? pięćdziesiąt euro, pięćdziesiąt diamencików to macie dwadzieścia jeden złotych. No to tyle zgarniacie za wygranie konkursiku.
Dobra, my tutaj dalej jedziemy, bo już czas nam leci, a nie mamy jeszcze nic zrobionego. Wysprzątamy sobie przynajmniej. Zastanawiam się, jak uniknąć właśnie tych śmieci tutaj. Czy postawić więcej koszy na śmieci? Czy po prostu musiałbym mieć kogoś, kto będzie mi to sprzątał na bieżąco. Dobra, wysprzątamy tutaj kasę. Z tego, co postawiłem, to postawiłem tutaj ten. O. Domek do rozmnażania zwierzątek. Kozy domowej nie, nie udała się, dobra. Teraz bonus dwadzieścia procent przy następnym. Tylko że siedem godzin trzeba czekać. siedem godzin jest zablokowane, ale mogę owce puścić. Puszczamy owce. Mamy szesnaście procent na owce. dwa tysiące czterysta kosztuje nas to i pięć godzin to trwa. Tu mamy te szesnaście procent. Tu możemy zwiększyć o osiem procent za dwa tysiące czterysta lub o czterdzieści osiem procent, znaczy o trzydzieści dwa procent za dziesięć monet. Znaczy za dziesięć diamentów. No według mnie to się nie opłaca. Więc dajemy sobie to. Dużo nam tej hodowli nie, no wiadomo, no na dziesięć razy może się dwa uda, nie? Ale dobra, tu się rozmnaża. A my zajmiemy się tutaj zwierzątkami, żeby im zapewnić jak najlepsze warunki. Pierwsze podlejemy te nasze krzaki. Z tego co widzę, te owocowe się nie podlewają, więc stoi to tylko do, do dekoracji tylko. Więc nie wiem, czy tego nie usunę, bo w sumie zajmuje to tylko miejsce. To tylko dekorację daje. Patrzcie, jak level idzie. Ile mi brakuje? dwadzieścia osiem tysięcy punktów. Ile za takie podlanie dostaję? Nie piszę. Aha, po trzydzieści pięć. Zależy od roślinki. Dobra. I karmimy, gwiazdkujemy. Jest wszystko. Karmimy. Gwiazdki, doświadczenie, zabawa, wszystko idzie. Karmimy. Elegancko, wszystko idzie. Tutaj nie mamy nic, co by nam główienka zbierało. Widzicie, musimy główienka zmiatać. To mnie denerwuje właśnie, to zmiatanie tych główienek. Teraz nakarmimy. Zobaczymy, co by szło do tej świnki dać. Żeby sklepik wybiegł. I na te główienka chyba jest to, nie? Nie wiem, czy to jest to. Czekajcie, to się jakoś sprawdzało tutaj.
Aha, tutaj mogę coś dodać. I tu, aha, no w sumie tego brakuje, dobra. To to kupimy. I zamontujemy to tutaj tym naszym świnkom. Niech mają. O, nagroda. Elegancko. I tutaj jeszcze, żeby ich szło rozmnażać, ten domek też im zamontujemy. Nie wiem, czy się mi gdzieś zmieści. Może się tutaj zmieści na kraju. No co jest? Nie, nie wejdzie nam tutaj. Tutaj na dole? To obrócilibyśmy sobie go tak. Trochę nam zasłania, ale dobra, niech sobie jest. Świnka się nam tu zbugowała. Dobra, i mamy wszystko, nie? Aha, dobra, tego budynku nie umiemy. Tak sobie możecie sprawdzać właśnie, czy macie wybieg elegancko wszystko zrobione. Tu możecie dodać jakieś dekoracje do wybiegu. Nie wiem właśnie, co będę mógł dodać. Do dwa tysiące do zabawy takie coś można, ale to chyba nie, to chyba do innego. Kupimy to. To chyba do innego tego trzeba dodać. Tutaj nie mogę, nie? Tak. To zależy od zwierzątka. O, ten mogę, to im zaraz to wstawimy. To zależy od zwierzątka, jakie mamy zwierzątko, do jakiego możemy to wstawić. Ale niech już mają. Tutaj. Co my tutaj mamy? Tutaj mamy coś. Mamy jakieś zwierzątko? Nie mamy. Dobra. No i robimy to. Też to trzeba wstawić. Czyli wstawiamy to tutaj. No i kupujemy tą stajnię. Elegancko mamy wszystko. Wybieg w pełni zaopatrzony. Tutaj mamy pusto. E, tutaj mamy małpkę. Posprzątamy, żeby zdobyć to doświadczenie. Nakarmimy. Zaraz jej zrobimy wybieg porządny. Nawet zabawy nie ma się czym bawić, biedulka. Zaraz jej tu wszystko zakupimy. O, to o, tu jeszcze mamy zablokowane na dwudziesty piąty level. Dobra, ile też to kosztuje? Bo my tak szalejemy z kasą, a za chwilę nas nie będzie stać. Nastawiałem tych kamulców i teraz się mi nic tu nie mieści. O kurde, to dwanaście tysięcy kosztuje.
To ile? osiem tysięcy. Nie, dobra, nie będziemy tak szaleć, nie mamy tyle kasy. Zrobimy coś trochę w tych mniejszych. Bo aż tyle kasy nie mamy, żeby to wszystko wykupić teraz. No musimy tu postawiać inne rzeczy do misji troszkę. Ile nam zostało? dwadzieścia tysięcy. Tutaj są zrobione wszystkie zwierzątka. Tutaj jeszcze coś mamy. Aha, tu jest mała owieczka, bo się mi rozmnożyła owieczka i tutaj jest mała owieczka. Nie wiem, gdzie jest to jedno gówienko. Tu, dobra. Sobie tu siedzi mała owieczka. Tutaj nie mamy więcej zwierzątek, nie? Tu możemy ruletkę wziąć. Dobra, i zobaczymy mm, w misjach, co mamy. Mm, tu jest, aha, promocyjne, że można kupić, dobra. Mm, umieść siedzibę klubu. Siedziba klubu kosztuje dwadzieścia tysięcy. Akurat nam dwadzieścia tysięcy zostało. Dobra, bida. Ale kupimy tą siedzibę klubu. Czyli to będzie... To będą wszystkie misje, jakieśmy wykonali na dziś. Bo ta siedziba klubu nas, nas po prostu zrujnuje. Całą kasę, ale, do, ale jest duża, nie umiem jej nigdzie wsadzić. Dobra, niech se tutaj jest gdzieś. Się buduje. dwa tysiące, pięć diamentów i to. Dobra, wspaniale, elegancko. Misje lecą. Ile się będzie budować? Możecie sobie to czytać, no mi się tego nie chce czytać, bo tego jest dosyć dużo. Przystąpić do klubu. No, za jedenaście godzin, bo będzie się jeszcze tyle budować. Więc póki co nic nie zrobimy. Umieścić taki coś, ja nie mam takiego czegoś. Mogę to gdzieś umieścić w jakimś wybiegu? Tu mogę umieścić.
Jeszcze gdzieś umieścić? Już chyba wszędzie zwierzęta mają to. No dobra, to już nigdzie nie umieszczę tego. Kosze na śmieci. Nie wiem, poumieszczamy ich tutaj trochę. Dobra. Co my tu jeszcze mamy? Kwiatków troszkę. Też to wszystko poumieszczamy. I drzewa jakieś. Ale to drzewo się tu nie zmieści, dobra. Może tutaj. Tutaj. Dobra. Tutaj mamy czternaście kwiatków jakichś do sadzenia. A gdzie ja tu zmieszczę tyle kwiatków? Tutaj. Tutaj już jest full. To jeszcze tutaj jeden. Tutaj jeszcze. Tutaj już mamy full wszystko. Aleśmy tych roślin napchali. To jeszcze. Tutaj przed też już nie. Tutaj też nie. Tutaj jeszcze damy. Dobra, co tu jeszcze mamy? dziesięć choinek mamy. Też umieszczamy. Wszystko umieścimy. Dobra. Patrz, ile my tu mamy roślin do umieszczenia. Takie coś możemy jakiemuś zwierzątkowi umieścić, żeby się miało lepiej. Chyba nie mamy zwierzątka, któremu można to umieścić. No niestety nie mamy. Dobra, musimy zejść niżej. Mamy kangurka. W którym wybiegu możemy umieścić kangur? Tu możemy umieścić kangurka. Umieściliśmy kangurka, zdobywamy dwa tysiące pięćset punktów. Elegancko. Mamy kangurka. Wyhoduj maluchy świnek domowych. Kangurkowi damy jeść. Dobra, co jeszcze możemy?
Co tu jeszcze mamy z takiego, co możemy... A to? A, wybieg skalny. Nie mamy takiego, dobra. Dobra, to stąd chyba już nic. Mm, tutaj mamy dróżkę. Aha, czyli ta droga by musiała być zlikwidowana i tu by musiały być postawione kolejne wybiegi. Zobaczymy, jakie tu jeszcze mamy misje. Na dole, patrz, ile tu jest misji, na dole nieporobionych mamy. Zobaczymy, czy stać nas na coś. pięć tysięcy. Trochę nas nie stać. Dobra, spróbujemy to. cztery tysiące. To się nam może uda. Tylko... No, żółwiki mogą mieć. Dobra, damy to żółwikom. I dwa tysiące mamy, dobra. Yy, następna misja. Takie poidło. Za dwa tysiące. Dobra, kupimy. I gdzie my to mamy umieścić? Nie mamy wybiegu, w którym to mamy umieścić. A tu możemy. Dobra, mamy wybieg. Elegancko. dziesięć roślinek, dwa i pół tysiąca, sześćset punktów doświadczenia. Elegancko. <clears throat> I zaś kolejna misja, dobra. Umieść poidło stepowe. Dobra, ale zejdziemy sobie do tych... Zasadź kwiaty. E, to możemy zrobić. Kwiaty obsadzimy. Tylko nie wiem gdzie, bo nie mamy miejsca. Mm, tutaj jest ten park. To obsadzimy kwiatami dookoła. Niech są takie teraz. Patrzcie, jak elegancko.
Ok, tylko tutaj. O, wspaniale. Zaś dziesięć kwiatków. No ciekawe, gdzie ja te kwiatki będę sadził. No ja cię kręcę. Tyle kwiatków. E, dzik i koryto. trzy tysiące. O, mamy pięć tysięcy. pięć tysięcy było nam potrzebne na to, nie? Więc kupujemy to za pięć tysięcy. I poszliśmy z torbami. Hmm. Postawimy to też tutaj, przed tym. Dobra. O, i pięć tysięcy się dostali. No to w sumie wrócili nam to i kwiatki, i doświadczenie. W sumie widzę tyle kasy, ile wydajemy, tyle nam wracają za tę misję. Więc chyba nie opłaca się po części kupywać rzeczy, żeby ich osobno stawiać, tylko robić z misję. Zbuduj willę pracowników. O, to byś mi się przydało. Willa pracowników. Ale my idziemy na sam dół. Ile ta willa pracowników w ogóle kosztuje? Gdzie ta willa jest? Tutaj. O pięć tysięcy. Akurat nam dali pięć tysięcy. To kupujemy willę pracowników. Ale to nas chyba wyzeruje, bo za willę pracowników nie dostaniemy kasy. Da się gdzie budować willę pracowników? Niestety trzy godziny. Dobra. Są dekoracje. No szkoda, że to nie jest jakieś użytkowe czy coś. Tylko dekoracje. I ile nam zostało? dwieście coś kasy. No malutko, malutko. No to co? No jedynie zostaje mi ten czas do wybudowania tego. Może jeszcze coś pomiędzy się zrobi. Ale musimy nazbierać troszkę kasy, żeby coś tu innego jeszcze zrobić. No w sumie chyba tyle na dziś to by było. No tyle po trochęśmy pobudowali. No muszę poczekać, aż się to wybuduje, żeby móc dalej ruszyć. Tutaj to mnie blokuje, tutaj następne mnie też to blokuje. Hmm. Świnie domowe. Jeszcze mogę zerknąć te świnie. E, to nie, musiałbym zerknąć tu ten budynek. Aha, nie mogę, bo mam zablokowane, dobra. Ale świnie, gdzie mamy świ-, świnie ma, świnie można rozmnażać, dobra.
Hmm, to by mnie korciło wykupić. A, i tutaj ten teren już chyba też nam wykupili. Zaraz zobaczymy. Ale to, to chyba zobaczymy sobie w innym odcineczku. To ja się z wami żegnam i do zobaczenia w następnym odcineczku. Cześć wam!